Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj zimowy torcik miodowy ze skyrem w niecałą godzinę. To rzeczywiście niesamowicie prosty i szybki i jednocześnie niesamowicie pyszny przepis na ciasto miodowe. Mięciutkie, delikatne, cudownie pachnie miodem i cynamonem, a skyr z serkiem śmietankowym przyjemnie łamią jego miodową nutę. Nie jest to ciasto niskowęglowodanowe, więc jeśli szukacie takich, to zapraszam do kolejnych przepisów, bo przed świętami co najmniej jedno takie ciasto z całą pewnością nagram. Dzisiaj będzie klasycznie, przepysznie i zimowo-świątecznie. Zainteresowanych serdecznie zapraszam. Przepisy, składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv. A jeśli przebitki wzbudzają Wasze zainteresowanie, to ja już nie przedłużam. Zapraszam do wideo przepisu. Zaczynamy piec. Jak to torcik, będzie to ciasto przekładane masą, więc zaczynam od ciasta. Do zwilżonego wodą garnka wkładam 150 g masła, biorę prawdziwe masło i podgrzewam, starając się tego masła nie przepalić. Ja przyjmuję taką technikę, że po prostu podgrzewam garnek dość mocno i jak tylko widzę, że masło zaczyna się pienić, wyłączam grzanie i już pod wpływem temperatury garnka ono się ładnie stopi. Jeszcze mu tak trochę pomagam, mieszając je widelcem bądź łyżką po prostu, tak dociskając do gorącego dna. No i dobrze, to już masło roztopione, płynne, ale zdecydowanie nie gotujące. I do tak przygotowanego masła dolewam teraz płynny miód, 200 bądź 220 gramów. Ja jak widzicie ważę ten miód, więc wlewam 200, ale zawsze jakoś wleci mi 220 gramów, więc u mnie tyle. Starannie mieszam, łącząc masło z miodem. Pachnie to bardzo przyjemnie. No i dobrze, porządnie wymieszane, odstawiam na bok. Do miski wbijam teraz 4 całe jajka. Dodaję 100 gramów cukru, u mnie domowy waniliowy, może być spokojnie zwykły, i szczyptę soli i miksuję na puszysto, czyli szybkie obroty i tak długo, aż jajka wyraźnie pojaśnieją, zwiększą swoją objętość i będą właśnie takie puszyste. Coś takiego. Wtedy cały czas miksując dolewam ten przygotowany wcześniej miód z masłem. Ok? I na chwilę wyłączam mikser. Teraz przygotuję sobie mieszankę mąki, proszku i cynamonu. 250 g mąki orkiszowej. Biorę orkiszową, bo zdecydowanie wolę ją od pszennej. Jeśli nie macie orkiszowej, można podmienić na pszenną, na przykład pełnoziarnistą, ale orkiszowa u mnie typ 630 jest tu moim zdaniem najlepsza. Do tych 250 g mąki dodaję jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i mniej więcej jedną łyżeczkę cynamonu. I mieszam, rozprowadzając równomiernie dodatki w mące. Ja robię to trzepaczką i tym samym jednocześnie od razu napowietrzam, spróchniam tę mąkę. I tak przygotowaną dosypuję teraz do bazy ciasta. Włączam mikser i dodaję porcjami, miksując to bardzo wolno, naprawdę na najniższych obrotach, jeżeli mikserem, i łącząc w ciasto bez grudek. Spokojnie można to też połączyć ręcznie, na przykład mieszając szpatułką bądź trzepaczką. Dobrze, ciasto gotowe. Teraz przygotuję blachę. Biorę tą taką większą blachę, która u mnie jest po prostu półką piekarnika. Wykładam ją matą do pieczenia lub papierem do pieczenia U mnie mata silikonowa, więc ja już jej nie natłuszczam. Papier myślę, że lekko bym natłuściła. Włączam teraz piekarnik, niech się rozgrzewa do 180 stopni Celsjusza. Wylewam ciasto i równo rozprowadzam. Szczególnie skupiam się na tym, żeby przy brzegach było grubsze, dlatego że ono, rzecz jasna, będzie rosło podczas pieczenia i wtedy na środku byłoby za grube, a przy brzegach za niskie, więc ja ten efekt niweluję naprawdę z głową, rozprowadzając to ciasto na blasze, czyli przy brzegach ciut wyżej, na środku trochę niżej, bo to i tak podczas pieczenia się wyrówna. Nadaję taki w miarę prostokątny kształt, wyrównuję brzegi, no i tak to wygląda. Piekarnik rozgrzany do 180 stopni Celsjusza i piekę w tych 180 stopniach Celsjusza na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez 20-25 minut. Tak naprawdę obserwuję to ciasto i kiedy widzę, że przy brzegach zaczyna się już za mocno przypiekać, po prostu wyłączam grzanie i ciasto powinno być gotowe. To jest bardzo cieniutka warstwa, więc 20-25 minut w 180 stopniach zdecydowanie wystarcza. Gotowe wyjmuję, zostawiam na jakieś 2-3 minutki do ostygnięcia, po czym odkrawam brzegi. Są takie tak przesuszone i spieczone, więc w torciku mi się nie sprawdzą, ale wykorzystam je do kruszonki, więc tych brzegów absolutnie nie wyrzucam, tylko na razie odkładam na bok. I samo ciasto wygląda tak, odstawiam je na chwilę do ostygnięcia, a w tym czasie szykuję masę jogurtową i blenduję posypkę. Te odkrojone brzegi ciasta wkładam do blendera, łamię na mniejsze kawałki i pulsacyjnie rozdrabniam, aż uzyskam taką kruszonkę, takie okruszki, coś takiego. Odstawiam na bok. Do miski przekładam dwa duże opakowanie skyru naturalnego. To jest taki gęsty jogurt naturalny o podwyższonej zawartości białka. Można też podmienić go na jogurt grecki. Generalnie chodzi o to, żeby był taki gęsty, niepłynny. I moje jedno opakowanie ma 330 gramów, czyli łącznie 660 gramów skyru. Przekładam do miski. I teraz dodaję serek śmietankowy, taki zwykły serek śmietankowy, u mnie 135 gramów. Dokładam do skyru i dosypuję cukier puder, 100 bądź 150 gramów cukru pudru, u mnie tak po środku daję 120 gramów. I miksuję, aż cukier puder równomiernie się rozprowadzi i powstanie z tego taka masa jogurtowa. Idzie to w zasadzie raz, dwa. Gotowe wygląda tak. Odstawiam na chwilę na bok i kroję teraz moje ciasto. Przekrawam je na pół. Układając jedną połówkę na drugiej, sprawdzam, czy one są równe, bo rzecz jasna <laughs> kroję je tutaj na oko. Jeśli są nierówne, to odkrawam, docinając tę ewentualnie dłuższą część, tak żeby te dwie połóweczki były rzeczywiście równe. Po czym każdą połówkę przekrawam w poprzek na pół, tak jak kanapkę, długim, ostrym nożem, tworząc z niej dwie warstwy, czyli łącznie uzyskam tu cztery warstwy ciasta. Z drugą połówką dokładnie tak samo, no i mam tu cztery równe warstwy ciasta, czyli baza mojego torciku, więc mogę go już składać. Ja będę przekładać go na desce, więc tę deskę wykładam sobie najpierw papierem pergaminowym. To jest taki lekko nawoskowany papier, w sensie on jest taki, no wiecie, taki jakby nieprzemakający, więc składam go na pół i na nim układam pierwszą warstwę ciasta i przekładam przygotowaną masą skyrową. Tak naprawdę tak na oko mniej więcej dzielę sobie tę masę na cztery części. Jedna, ta ostatnia, ma być ciut większa i każdą z tych części smaruję jeden płat ciasta, równo rozprowadzając, dociągając do brzegów. Przykrywam kolejną Układam drugą część masy, rozsmarowuję i powtarzam. A ta większa część masy skyrowej idzie na górę, dlatego że tą masą posmaruję ciasto i z góry, i z boków. Starannie nożem lub łyżką. Tak to wygląda. No i teraz przypruszam to tym zblendowanym wcześniej ciastem, tymi moimi miodowymi okruszkami. Posypuję z góry tak dość obficie. Jeśli spadnie na boki, to od razu doklejam nożem. Ta masa jogurtowa jest taka dość wilgotna, więc okruszki bardzo ładnie do niej przylegają. Ja mam taką technikę, że posypuję tymi okruszkami wzdłuż brzegów ciasta tak na desce, następnie dociągam nożem ku górze, przyklejając te okruszki do boków ciasta i powtarzam z każdej strony. Kilka minut mi to zajmie, ale przekładam się, żeby to ładnie wyglądało. No i gotowy torcik miodowy wygląda tak. Zdecydowanie przepięknie, ale jeszcze absolutnie go nie kroję. On teraz musi być schłodzony, więc wstawiam do schłodzenia do lodówki na noc lub na kilka godzin. Ja najczęściej robię tego typu ciasta po prostu wieczorem, tak żeby następnego dnia rano były już gotowe do krojenia. Jeśli planuję podać w tym samym dniu, no to 2-3 godziny minimum trzeba uwzględnić na schłodzenie, żeby to tak przyjemnie zawilgotniało, no i żeby ciasto było po prostu lepsze. I tu już schłodzone, u mnie po nocy w lodówce. Można kroić i podawać. Jeśli przepis Ci się podoba, wciśniesz kciuk w górę oraz zasubskrybujesz kanał, by mieć stały dostęp do nowych przepisów. Dodaję je tu co tydzień, więc warto zasubskrybować oraz wcisnąć dzwoneczek obok, by otrzymywać bezpłatne powiadomienie o nowych odcinkach. No i wspiera to też moją pracę, bo dzięki temu raz, że wiem, co Ci się podoba, a dwa, algorytm poleci przepis większej ilości osób, które mogą z niego skorzystać, więc z góry za to dziękuję. Jeśli już subskrybujesz kanał, to przepiękne dzięki za okazane wsparcie oraz sygnał, że to, co robię, jest dla Ciebie przydatne. Naprawdę wielkie, wielkie i serdeczne dzięki. No i tu już tak prezentuje się w przekroju. Pachnie bardzo przyjemnie, delikatnie miodem i cynamonem. I w smaku jest naprawdę przepyszne, mięciutkie, delikatne, pięknie się nabiera łyżeczką, przekrawa łyżeczką, zobaczcie. I wszystkie składniki cudownie się ze sobą komponują. Masa śmietankowo-skyrowa przyjemnie łamie tę miodową nutę ciasta. No, przepyszne. Taki torcik świetnie smakuje zarówno do gorącej, cynamonowej bądź korzennej herbaty, jak i do zwykłej herbaty, jak i do kawy. I ja zdecydowanie taki torcik lubię właśnie z kawą. Jeśli chodzi o przechowywanie, to przechowuję w lodówce, bo najlepiej smakuje schłodzony. Ja po prostu kroję go, a następnie już pokrojony wkładam do lodówki i tylko wyjmujemy sobie po jednym kawałeczku, jeśli mamy ochotę. Myślę, że na święta w tym roku zdecydowanie będzie to jedno z ciast na naszym stole, a drugie też planuję nagrywać, ale na razie niespodzianka. Chociaż zdradziłam już, że będzie niskowęglowodanowe. No dobrze, mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Jeśli lubisz domowe ciasta, które sprawdzą się na świątecznych stołach, to koniecznie zerknij na prosty sernik gotowany, który cieszy się ogromnym powodzeniem i zainteresowaniem wśród stołowników, no i wśród widzów tego kanału, a także na piernik gryczany czy wiele innych świątecznych ciast, które podlinkuję Wam w opisie pod filmem. Zresztą w opisie pod filmem jak zawsze wstawię Wam wszystkie stosowne linki, podobnie jak składniki tego przepisu, więc myślę, że warto tam zerknąć. No i co, dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Jeśli film był przydatny, daj kciuka pod filmem, no i przypominam o zasubskrybowaniu kanału, a już subskrybującym Raz jeszcze pięknie dziękuję za okazane wsparcie. Przepysznych torcików miodowych Wam życzę. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!